Letzten Tagen äh, warst du bei der Nationalkader von Kroatien.
W ostatnich dniach przebywałeś na zgrupowaniu młodzieżowej reprezentacji Chorwacji.
Äh, aber ist die Vorbereitung für das Spiel gegen äh, Legia so wie früher bei dir?
Czy nie zakłóciło to twoich przygotowań do meczu z Legią?
Ja, es hat sich nichts geändert. Ich war jetzt im Nationalteam.
To, że wyjechałem z Gdańska, nie oznacza, że myślami byłem daleko od Lechii.
Aber es heißt nicht, dass ich mit meinen Gedanken jetzt nicht bei, bei Lechia war und beim Verein.
Cały czas miałem i mam w głowie mecz z Legią i bardzo się na nim koncentruję.
Klar war das Spiel von Legia jetzt im Kopf und jetzt sind es nur noch zwei Tage.
Wszyscy cieszymy się, że zagramy z Legią już w sobotę.
Und jetzt konzentriere ich mich Legia und wir freuen uns alle auf das Spiel jetzt am, am Samstag.
Mhm. Für ganze Mannschaft und für dich. Das Spiel gegen äh, Legia in Warschau ist sicherlich das wichtigste Spiel jetzt.
Dla ciebie, jak i całej drużyny, mecz z Legią jest bardzo ważny, jeśli chodzi o układ tabeli.
Ja, es ist nicht nur für uns das Wichtigste, auch für die Fans. Und das schaut sicher in Europa schauen das viele Leute und das ist auch ein, ein sehr kulturelles Spiel.
Myślę, że ten mecz jest ważny nie tylko dla nas, ale również dla naszych kibiców. Z pewnością wielu ludzi obejrzy go na stadionie, a także w telewizji i to nie tylko w Polsce.
Also wenn wir jetzt hundert Prozent am Samstag geben und alle mit hundert Prozent ins Spiel einsteigen,
Jeśli damy z siebie sto procent w tym meczu i dobrze go rozpoczniemy, to możemy mieć nadzieję na trzy punkty.
Legia jest jetzt die Top-Mannschaft in der polnischen Ekstraklasa.
Legia to obecnie lider polskiej ekstraklasy.
Ist Lechia imstande, in Warschau zu gewinnen?
Czy Lechia jest w stanie pokonać go w Warszawie?
Ja klar, es sind wie gesagt nur Menschen, es sind auch nur aus Fleisch und Blut und wenn wir am Samstag gute Tage erwischen und äh, auch die Tore schießen und hinten versuchen zu gut und stehen, haben wir sicher die Chance, äh, Legia zu gewinnen.
Jak najbardziej. To są normalni ludzie z krwi i kości, jak my. Dlatego jeśli będziemy skuteczni pod bramką rywala, a w obronie będziemy wystrzegać się błędów, to mamy szansę wygrać z Legią na jej terenie.
Äh, in Warschau werden mh, unsere Fans, die Fans von Legia, äh, unsere Mannschaft unterstützen.
Po raz pierwszy w tym sezonie Lechię wspierać będą jej kibice w ligowym meczu wyjazdowym.
Ist das für die Spieler ein wichtiger Faktor?
Czy będzie to miało dla was duże znaczenie?
Ja klar, also ich persönlich freue mich
Bardzo cieszę się z faktu, że nasi kibice będą w Warszawie, tak jak było to na meczu Pucharu Polski. Ich obecność będzie dla nas wielkim wsparciem. Będzie bardzo przyjemnie, jeśli strzelimy bramkę i będziemy mogli cieszyć się z niej razem z naszymi fanami. Bardzo chcemy odwdzięczyć się za ich doping i wsparcie, jakie od nich otrzymujemy na każdym kroku. I mam nadzieję, że tak się stanie.
darauf, dass die uns unterstützen und wir wollen auch das zurückgeben, was sie sich verdient haben.